Tu gramy na Maxa, przed mikrofonami Mateusz Widut i Paweł Typiak. Będziemy mówić teraz o symulatorze mechanika samochodowego i kiedy ja mówię to na głos, mam wrażenie, że oszukuję ludzi i że czegoś takiego nie ma. Chociaż kiedy usłyszałem o symulatorze kozy, symulatorze chleba, to teraz wierzę już we wszystko.
Jest coś takiego i to nawet nie jest pierwsza część symulatora mechanika, a wręcz tak, to jest trzecia część.
Było tego więcej? Wow.
Pierwsza powstała w 2014, druga w 2015, no i teraz przez 3 lata polskie studio Red Dot Games, którego wydawcą jest Playway. Nie wiem, czy kojarzysz Playway, to jest taki wydawca, który jak CI Games kiedyś wydaje i wydawał gry takie kioskowe za 20 zł. Takie symulatory, które zanim w ogóle symulatory tych kus i tak dalej były popularne, to oni robili jakieś tam symulatory śmieciarki, jeżdżenia, coś tam, coś tam.
Mhm.
Więc to jest ich trzecia część, nad którą najdłużej pracowali, no ale niby najdłużej pracowali, ale kilka problemów już na samym początku się tutaj pojawiło, bo sama gra miała pojawić się 25 lipca, a zadebiutowała dopiero 28, ponieważ już wtedy mieli producenci problem z tym, żeby uzyskać na przykład certyfikację od Steama, żeby gra pojawiła się na rynku japońskim i chińskim, bo lokalizacje się nie zgadzały i musieli z tym poczekać, a chcieli debiutować na całym świecie równocześnie. Więc już takie rzeczy. No i oczywiście w dniu premiery ta gra była praktycznie niegrywalna i muszę przyznać, że było naprawdę trudno, bo sam tytuł włączał się co jakiś drugi, trzeci raz dopiero.
Jak to?
Normalnie gra się wieszała, nie chciała się odpalić, a nawet jak się odpaliło i na przykład przeszło się już do jakichś pierwszych czynności, takich jak na przykład wyciągnięcie silnika z samochodu i rozebranie go, żeby znaleźć jakąś część, która nie działa, to gra nagle się wieszała. Albo nagle robił się czarny ekran i tak jak niewidomy mogłeś <laughs> grać w tą grę po prostu słuchając tylko <laughs> ikonki, które się pojawiają.
Dźwięków. Czyli byliśmy kar mechanicznym Daredevilem.
Dokładnie tak.
Okej.
Ale raczej nie dało się w to tak grać. Pierwszego dnia praktycznie pojawiły się chyba ze 2-3 łatki, kolejnego dnia z kolejne dwie. W tym momencie nie wiem, czy jest już 1.4, czy nawet 5. Więc twórcy, cenię ich za szczerość, bo powiedzieli, wiemy, że ta gra ma błędy, wiemy, że średnio da się w nią grać, więc naprawdę poczekajcie, my ją naprawimy, obiecujemy, kupcie ją później, nie wydawajcie teraz pieniędzy, nie chcemy, żebyście mieli do nas jakieś pretensje.
To jest całkiem fair podejście, to trzeba przyznać.
Podoba bardzo mi się takie podejście, no ale jakby nie można z drugiej strony mówić, że ta gra jest świetna, bo te błędy się pojawiły, ale na szczęście są sukcesywnie usuwane, ale na przykład masz coś takiego jak w każdym prawdziwym
<laughs>
mechanicznym salonie garażu leci muzyka, powinna lecieć. Mamy radio i mamy jakieś audycje radiowe, jakieś stacje, ale oczywiście ich nie możemy odpalić, bo twórcy stwierdzili, że mają jakieś problemy z bibliotekami. No i w tą grę się gra tak po cichu tak naprawdę, <laughs> więc najlepiej sobie odpalić jakiś streaming albo jakiś ulubiony album, albo Radio Free, to jest w ogóle wtedy najlepiej i dopiero wtedy bawić się w Car Mechanic Simulator.
Po cichu. Albo Radio Free w głośniku.
Ale może już tak skończymy z tym takim psioczeniem, a przejdziemy do tego, co jest ważne, bo gra pojawiła się na PC-cie, można ją pobrać i zakupić na Steamie, ale również i w pudełkowej wersji. Gra na konsolę pojawi się, Pawle, więc się nie martw, będziesz mógł zagrać i prawdopodobnie ta gra nie będzie miała błędów, bo pojawi się dopiero w grudniu bieżącego roku na PlayStation 4 i na Xbox One.
Aha, okej. Jak sobie poradzą inne największe hity na świecie, skoro ta gra pojawia się w grudniu przed świętami?
Ale właśnie w grudniu nie ma dużo premier, przypomnę ci, Pawle.
Nie wiem.
Więc
Ale święta idą, więc wszystko się sprzedaje.
dokładnie to.
Mhm.
Tak więc przechodząc może do tego, jak ta gra jeszcze działa.
Co w niej w ogóle robimy? I właśnie pojawiło się też pytanie na wiadomości facebookowej, czy są gołe baby na kalendarzach, tak jak u prawdziwych mechaników?
Nie, nie ma kalendarzu.
Nie ma.
Nie ma, niestety. Może to zostanie dodany praktycznie, bo ja bym to uznawał jako jednak błąd.
Okej. Dobrze.
<laughs>
Do brzegu. Co robimy w tej grze? Naprawiamy auta?
Naprawiamy auta, możemy restaurować auta, a więc odkupować z jakichś shop porzucone stare auta.
Okej.
W ogóle pierwszy filmik w grze to jest, wygląda mniej więcej tak, że przychodzi facet do jakiegoś starego dziadka, który kuśtyka na jedną nogę i tam w shopie pokazuje, a ja mam taki stary, stary samochód, jak chcesz, to ci go sprzedam, sobie odrestaurujesz. No i faktycznie pierwsze co, to mamy taki pseudo samouczek, który niewiele tłumaczy ci, więc to jest taka gra w starym bardzo stylu.
Okej.
Musisz sam dowiedzieć się, co zrobić tak naprawdę, aby nawet skończyć ten samouczek, bo na początku pojawia się jedna plansza, którą bardzo łatwo przeklikać i ja to ją przeklikałem, więc jakieś 2 godziny siedziałem nad tym, jak przejść dalej i zacząć tą prawdziwą rozgrywkę, bo okazało się, że aby skończyć samouczek, wystarczy pójść na pole testowe, czyli wsiąść w samochód i pojeździć sobie, jakieś okrążenie zrobić i wtedy zaczyna się prawdziwa gra, a ja tam siedziałem, restaurowałem ten samochód, jakieś cuda na kiju robiłem i mówię, o no dobra, wszystko zrobiłem co można, no to może teraz pójdę na tor testowy. I okazało się, że wystarczyło to zrobić. Nawet nie trzeba było reperować tych samochodów ani nic. Więc jest duży problem z tym, żeby osoby, które nigdy nie grały w Car Mechanic Simulator, będą mieć problem, żeby jakoś fajnie zacząć, <laughs> nauczyć się czegoś, bo podchodząc do konkretnych narzędzi, na przykład takich jak wyważarka opon, pojawia się nam plansza, że o, to jest wyważarka opon, koniec, nie?
Także Aha.
Więc musisz tak naprawdę samemu sprawdzić, jak to działa, co się dzieje. I może przechodząc właśnie do tych rzeczy, które możemy zrobić.
To jeszcze pauza.
Tak?
Zapamiętaj, w którym jesteś momencie. Ja tylko wtrącę na chwilę coś zupełnie niezwiązane z Car Simulator. Odpaliłem wczoraj grę Unfinished Swan i przez dobre 12 minut rzucałem czarnymi kulkami w ekran, bo myślałem, że jak cały ekran zapełnię na czarno, to wtedy coś się wydarzy. A potem odkryłem, że gałką prawą w napadzie się da obracać i tak naprawdę to był początek gry. Siedziałem 12 minut, rzucałem kolorowym, znaczy czarną farbą przed siebie, bo myślałem, że o to chodzi w tej grze. Także wcale się nie dziwię, że ty restaurowałeś to auto długo.
Ale to właśnie przywodzi na myśl coś, takie gry, które kiedyś pojawiały się, które nie miały takich samouczków i tak dalej, kiedy sam musiałeś wymyślić, jak przejść ją dalej.
Tak.
To jest z jednej strony bardzo ciekawe rozwiązanie, może nie jakieś obecne teraz, ale ja bym jakby nie uważał to jako błąd.
Pewnie.
Ale mamy 40 typów samochodów, więc z jednej strony dużo i niedużo, ponad 1000 części i ponad 10 narzędzi.
Co robimy w grze?
Między innymi możemy, tak jak mówiłem, użyć wyważarki. Mamy też maszynę, która oddziela na przykład felgi od opon. Mamy spawarkę, którą możemy naprawić konkretne części karoserii, bo oczywiście możemy wymienić tam bagażnik, szyby wszystkie, drzwi, maskę z przodu, błotniki, ale niektórych elementów nie możemy wymienić, więc po prostu wtedy je spawamy. Oprócz tego też mamy narzędzie do spuszczania na przykład oleju silnika, narzędzia do czyszczenia wewnątrz samochodu i też mamy takie pudełka, które są nazwane zestawem narzędzi. I tam nie chodzi o to, że tam szukamy jakichś kluczy i tak dalej, ale to jest takie miejsce, w którym możemy odpalić drzewko jakby umiejętności. Bo co ciekawe, już jak przyjdziemy do tej właściwej gry, to nie mamy tak jak w samouczku, że mamy 3 podnośniki, lakiernie, stół do naprawiania narzędzi i tam części. Nie mamy nic z tego. Mamy jeden podnośnik, stary komputer i tyle. I zdobywając doświadczenie, reperując kolejne samochody, zyskujemy kolejny poziom, za poziom dostajemy punkt i ten punkt możemy wydać na przykład na powiększenie właśnie naszego garażu, czy tam salonu mechanicznego, jak to by nazwać, o właśnie na przykład stół do naprawiania części. Ale naprawdę bardzo dużo trzeba spędzić w tej grze, żeby dojść na przykład do takiego czegoś jak lakiernia. Więc możesz mieć tysiące dolarów na koncie, możesz spędzić 6, 7, 8, 9 godzin, a nawet nie zdobyć tyle doświadczenia i tyle punktów, żeby odblokować lakiernię, która jest jednym z ostatnich elementów w drzewku umiejętności, co jest trochę głupie, bo na przykład chcesz sobie odrestaurować samochód, no i fajnie, odrestaurowałeś, a jednak on nadal się składa z różnokolorowych części, I nie możesz powiedzieć, ale fajną robotę zrobiłem, bo jednak trzeba pomalować ten samochód, żeby wyglądał fajnie, taki Dodge Camaro, że coś nowego, coś fajnego zrobiłeś, prawda? Wymieniłeś tysiące części w silniku, ale to nie jest to jednak.
Boże, ale nuda.
Nie, to nie jest nuda. Ta gra ma coś takiego jak syndrom kolejnej śrubki,
<laughs>
nazywany w innych grach po prostu syndromem kolejnej tury.
Mhm.
Tak jak masz w jakichś grach strategicznych, że jednak a to jeszcze jedną turę, a w Diablo kolejny level, jeszcze jeden mecz i tak dalej, a tutaj odkręcasz te śrubki, robisz ten jeden samochód, naprawiasz komuś zawieszenie, czy tam koła wymieniasz felgi i nakładasz nowe opony i kończysz jeden samochód i myślisz, a no dobra, no to jeszcze jeden zrobię dobrze, to będzie to samo, to szybciej mi pójdzie, bo już robiłem te koła, więc mniej więcej pamiętam, co zrobić i co zamówić.
Tak. Jeszcze jeden mecz. Zacznę, zobaczę, co w tym drugim, tak?
Więc jest taki syndrom i pomimo tych, wciąga bardzo i pomimo tych wszystkich błędów jednak chce się siedzieć przy tej grze.
I to wciąga, tak?
Tylko problemem właśnie jest to, że na przykład gra może ci się nie zasejwować albo usunąć wszystkie save'y, nie? I wtedy się denerwujesz, znowu mam to robić?
Co?
Nie, nie zabijcie mnie.
Okej. Co my dokładnie robimy mechanicznie? W sensie bierzemy myszkę i miziamy sobie po tym samochodzie, żeby go zespawać, czy jak to wygląda?
To wygląda tak, jeśli chodzi o karoserię, to po prostu podchodzimy pod samochód, klikamy na drzwi i klikamy demontuj i nie mamy tych drzwi. Ale jeśli chodzi na przykład to, co jest chyba najfajniejsze, czyli remonty silników, mamy konkretne wszystkie, tak jak w rzeczywistości, możemy nawet nauczyć się mniej więcej tego, jak wygląda silnik, jak działa, jakie części tam są. Jakby jeśli jesteśmy kierowcami, myślę, że dla takich laików, którzy nie wiedzą za bardzo, jak to działa, to jest fajna gra, która poszerzy ich horyzont i czegoś ich nauczy, prawda? Że ktoś mówi, a musisz 120 tysięcy czy 50 tysięcy wymienić rozrząd, ale co to jest w ogóle? A to okazuje się, że tutaj musisz odkręcić akurat w tym modelu głowicę, wyciągnąć jakieś cewki, świece i dopiero możesz dojść na przykład w tym V8 jakimś do rozrządu. Widzisz, że tam masz pasek, masz wałki, masz te poprzeczne drągi rozrządowe. Widzisz, aha, czyli za to wszystko płacę, czyli to tak wygląda i faktycznie ta gra głównie polega na tym, że odkręcasz śrubki i do kolejnych części się dobierasz, ale też widzisz pewne zależności, że na przykład nie wymienisz tego rozrządu, bo musisz na przykład pokrywę tą i tą odkręcić, że musisz odkręcić pompę, więc to nie jest tak łatwo, że pomyślisz, a rozrząd to pewnie gdzieś na wierzchu. Nie, nie, nie. Tak jak w Alfie. Wszystko jest odwrotnie <laughs> niż powinno być. Naprawdę.
To jest niewiarygodne, że to może wciągać, ale pewnie wciąga.
To jest gra, która naprawdę może poedukować cię.
Właśnie odpowiedziałeś trochę na moje głupie pytanie, które chciałem zadać, a którego jeszcze nie zadałem, bo często pojawia się przy Guitar Hero. Czy można nauczyć się grać na gitarze grając w Guitar Hero? Więc zadam pytanie trochę odwrotne.
Nie.
Czy można nauczyć się samochodu, rozkładu samochodu, reperowania samochodu?
Oczywiście. Oczywiście, że tak. Głównie silnika, zawieszenia, układu hamulcowego, zobaczyć, jak to działa, że najpierw musisz ściągnąć zacisk i dopiero później klocki są, a nie, że klocki to jest coś oddzielnego, prawda, że tu są dwie śrubki, że jak masz drążek kierowniczy, to jest końcówka drążka, że na przykład amortyzatory to nie jest jedna część, tylko że tam masz amortyzator, masz sprężynę i na końcu, na górze masz tą taką przykrywkę na ten amortyzator, żeby on nie wypadł.
Wow. Sam fakt, że mówisz do mnie takim językiem jak prawdziwy mechanik, sugeruje mi, że naprawdę ta gra jest w stanie wyedukować. Dzięki, Mateusz.
Jest, naprawdę, polecam ją.
Ocena.
Jeśli ktoś jest fanem motoryzacji, no, jeśli ktoś jest fanem, to zapewne trochę wie, ale jeśli ktoś chce się zainteresować tym wszystkim, to jest to świetna gra. Ocena to będzie coś trudnego z mojej strony do wystawienia.
Bo widzę, że jesteś zafascynowany tą grą.
Ona wciąga, ona w pewien sposób fascynuje, ale te wszystkie błędy, które może zostaną naprawione, ale może nie, no nie potrafię w tym momencie powiedzieć, prawda? Powiem teraz wam polecę, że ej, kupcie tą grę, a okaże się, że jednak twórcy nie podołają i w tą grę nadal będzie ciężko grać. Na ten moment, o, to będzie bardzo dobre stwierdzenie. Na ten moment ta gra to takie jak na symulatory, o, jak na symulatory i jak na ten czas 7 na 10 bym wystawił jej.
To i tak wysoko, to i tak wysoko.
Tak, bo nie chciałbym ją jakoś tak w pewien sposób krzywdzić.
Krzywdzić? Mhm.
Chciałbym naprawdę ją polecić, tym bardziej, że to jest też jakby trochę patriotycznie, no, polska gra, kolejna gra. Twórcy są bardzo szczerzy w tym, że wiedzą, że są błędy i starają się i faktycznie codziennie, jakby 24 godziny na dobę pracowali, bo codziennie jedna, dwie łatki, wszystko się pojawia, będą w ogóle jakieś ulepszenia, będzie można jakieś ściągnąć DLC, więc polecam.
7 na 10 od Gramy na Maxa.
I dziękujemy Cenega Poland za dostarczenie kopii do recenzji.
Dzięki wielkie, 7 na 10 od Gramy na Maxa. Sięgnijcie po ten symulator mechanika samochodowego, nawet jeżeli nie interesujecie się samochodami, bo może się zainteresujecie i wam się to bardzo spodoba. Dzięki, Mateusz.
Gramy na Maxa.